Cześć widzowie. Dzisiaj będę nagrywał Robloxa. Tylko będziemy dzisiaj grali w... Dzisiaj będziemy grali w... Czekajcie. Dobra. W Piggy. Może nam się, widzowie, uda, a może nie. Zaczynamy. Skiny mam dopiero najsłabszy. A na ile ja mam punktów? 0 punktów. To sobie nazbieram, widzowie, i sobie kupię sobie, widzowie, skina. Ściszę trochę. Cześć widzowie. Ściszyłem trochę. Powinno być normalnie. Mało osób jest. I chyba sam jestem. Dobra, widzowie, gram w coś innego, bo tu sam jestem. A nie, jest ktoś. Dobra, to jednak idziemy po biały kluczyk. Siema. Cześć, bacon. Słabego masz skina. Nie, Piggy tu postawiłem. Łapkę. No, idziemy, przeszliśmy. Teraz laser musimy odblokować, widzowie. Czy tylko to <clears throat> klucz nam jest potrzebny? Tylko tu dosłownie wszystkiego aż tak nie pamiętam. Oj, przepraszam was, widzowie. Dobra, gramy w coś innego jednak, widzowie. Sorry was, przepraszam was, ale pogramy w to. Dobra. Zaczynam tą grę. Widzowie, jesteśmy na świecie, tylko oczywiście pewnie będziemy musieli patrzeć, co ludzie robią. Wiedziałem. Dobra, widzowie, to jest jakiś badziew. Chciałem w to wejść. To jest jeszcze gorsze, niż myślałem. Jailbreak, nie.
To pogramy, widzowie, sobie pogramy sobie, widzowie, na razie w super piłkę nożną, czy... Dobra, to bierzemy oczywiście, że Squid Game. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy, widzowie. I w to już gramy. Nie mogę z tego wyjść. To jest głośne, więc nie będę wam pokazywał dźwięku. Ale lecimy, żebyśmy zdążyli. A jeszcze minuta, dobra, to ja mogę wyjść na chwilę. Zarejestrowany już jestem. Jak da się zmienić strój maski. Dobra, ja lepiej wyjdę. A za minutę się zaczyna. Dobra. Sobie tu pobiegam, krótki dystans. Po pokoju. Oczywiście boosters. Dobra, idziemy tu. Gdzie się da wejść, idziemy oczywiście. Tam, gdzie w piątek byliśmy. Czyli tu. Żartuję, no nie w piątek, tylko nigdy. Dobra, idziemy. To moja pierwsza seria, że ja sobie gram w Robloxa, jakby co. Widzowie. Ale zapomniałam wam powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę i subika. O, o, o. Coś się zaczyna. Coś się teraz zacznie, coś czuję, widzowie. Dobra, nie kupujemy. Gracza wybieramy. No gracza chcę. Dobra. Na razie nie musimy biec. Od razu. Ej, dlaczego wy stoicie w miejscu? Ty, arbuzek. Arbuzek. Ogryzek. Ja doszłem.
A pizdej. Dobra, widzowie, już się odnalazłem. Sorry, że nie mówiłem nic, ale już się odnalazłem w tym wszystkim, widzowie, bo nie mogłem siebie odnaleźć, jak zwykle. Myślę, że z dwie rundy zagramy. Typek jakiś tu biega. Chcę się w innego typka zamienić. Kurde. Chcę być sobą, a nie kimś. Dobra, widzowie, jesteśmy. Chodzimy, zdjęcia robimy. Oczywiście powoli. Zdjęcie zrobione. Jak ładnie wyglądam? Ładnie. Nie. A dobra, to do tego jest dobra. Pyk. Dobra, widzowie. Nie musimy się tak śpieszyć, bo to będzie tam oczywiście wejść po schodach. Mamy tyle sekund, że my na spokojnie zdążymy. Co ty, C, B, K, K, C, X, A, P, O, K. C, I, S, Box. Robisz. O kurde, widzowie, nie wiem, czy ja zdążę. Oczywiście zdążę. Jest, dostałem się, widzowie. Tak, to by mnie tu nie było. No oczywiście, największy król w tą grę przychodzi. Numer 2 mam oczywiście. Pierwsze to zawsze najlepsze. Siema. Cześć, cześć, cześć. Widzowie, ja też muszę słyszeć. Więc trochę głośniej. Dobra, widzowie, muszę się skupić. Widzowie, muszę się trochę skupić. Jeszcze mamy dużo czasu. Ale może nam się uda, widzowie. <clears throat> Dobra. O nie. Jeszcze minuta została. Tu już pochowani. Tam już pochowani są.
Dobra, widzowie. Nam się chyba uda. Ale to postoję. Chwilę. Jeszcze nie przeszłam, ale to postoję. Ej, zaszczelony jestem. Dobra. Widzowie, głupie to jest. W pierwszej rundzie zginąć. Dobra, idziemy do innej gry. Bo chciałem przejść, ale mnie oczywiście zabił. Zabili mnie głupki. Dobra, to coś dla was znajdę. <clears throat> Od kiedy to jest takie głupie coś jest. O, niemożliwy szklany obby. Ja w to dobry jestem, widzowie. Więc pogramy sobie. Dobra. Albo zakręcimy zaraz sobie. Albo widzowie, teraz kręcimy. Oczywiście zakręcimy. Mogło być bardzo dużo. No ale no dobra, no. To ja mogę sobie skiny kupić, widzowie. To sobie nawet, widzowie, skiny mogę kupić. Dobra. Dobra, widzowie. Nara. Nara, typek. No idźcie. Dobra, widzowie. Oj. Dobra, nie mam tyle robuxów. Ej, dobra, widzowie, idziemy dalej. Idziemy dalej. Jak coś. Co się śmiejesz?
Z ciebie, Bambik. No nie! Oj, oj, oj. Kasiara. Nie, no Bambik. I teraz nie pamiętam. Aj, dobra. Bombox. Oj, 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 oj. Widzowie, będzie ciężko. Aj. Dobra. Już jakby co to widzowie, ostatnią grę zmieniamy. Naprawdę. W co by tu pograć? Co widzowie, w co by tu pograć? O! O! Weźmiemy to. Uciekaj od fast foodów. Uciekaj od fast foodów. Ja i tak jem, ale i tak uciekam. Ty, co ty robisz? Menadżer oszalał. Co niby się stało? Gdzie mam iść? Plac zabaw jest zniszczony. Gdzie niby? Gdzie? Ja mam tam iść? O nie! Co to są? O, patrzcie! Jaki fajny plac zabaw. Zginąłem, no nie. No nie, widzowie, no sorki. No ej, nawet nie dotknąłem. To jest jakiś najsłabszy obby, którego się przejść nie da. No nie! Dobra. Pierwsze przeszliśmy. Teraz musimy bardzo uważać. Dobra, mało osób jest chyba w tym obby, ale ja dopiero zaczynam.
Dobra. Frytki. Na rurkach mam iść. Dobrze. Aj, trudne. Trudne to by. To jest easy czy hard? Ej, no to jest ukończ grę dla niespodzianki. Ty, niespodzianka widzowie może być jakaś. Jak ukończę grę. Ale nie wiem, czy to jest możliwe na takich mapach. Na takich dobrych mapach. Ale co oni robią w tych czasach za gry, których się nie da przejść? Jeszcze mapy takie trudne. No nie, na ostatniej rurce z McDonalda byłem. O, lecimy! W końcu to przeszłem. Punkt kontrolny. Oczywiście na prosa lecimy. Na pros. Pros. Jest. W końcu, no. Dobra, widzowie. Teraz... Co ja mam iść? Przez bagna? Ketchup! Co jest? Ile tu keczupów jest? Wszystkie keczupy się rozlały. Idę do keczupu. W keczupie, widzowie, byłem. Dobra, płyniemy do końca. Hop, hop, hop. Ja chcę tu wejść. Ej, no ja chciałem tu wejść. A frytki działają? Pewnie nie. I to jest jakaś tajna baza. Dobra, frytki nie wiedziałem. Ej, tu w środku są... Co jest? Jak oni to zrobili? Idziemy do basenu pełnym z ketchupem. Już prawie kończymy. Dobra, już jesteśmy. Idziemy do jakiegoś portalu nieśmiertelności. A ja chcę tam iść. Chcę tam iść. O nie, tam zaczynałem. Dobra, nie. Nie będę tam szedł. Jak tam, widzowie, zaczynałem? No nie, frytki. Frytki mnie pokonały. O nie, sorki, widzowie. Muszę ciągle płynąć jeszcze raz od nowa. O nie. Może nam się uda jeszcze ukończyć grę dla niespodzianki. Jak nie skończymy tego dzisiaj, to w następnym odcinku, jak mi się uda. Okej, widzowie?
Dobra, już prawie dopływamy. Ja umiem szybciej od niego pływać. Szkoda. I patrz, ja skakałem na wodzie. Teraz nie zgiń tylko. Punkt kontrolny. Idziemy. Nie możemy niczego dotknąć. O, mogę to wziąć? O, dzięki. No nie! Kosztuje 1000 ileś tam robuxów. Ketchup się rozlał. Oczywiście jak w McDonaldzie. Powiedzcie, czy wam kiedyś się ketchup rozlał. Chociaż raz. Bo mi nigdy, ale wam może się coś takiego zdarzyło. Dobra. Teraz tu, tu i tu. Przeszliśmy ten level, widzowie. Idziemy na następny. Uważaj na lasery bezpieczeństwa. Dobra. Dobra. Ajajaj. Dobrze, widzowie. No nie, Wednesday, Tuesday, Thursday. Aj, widzowie, ja tego dotknąłem? Nie, chyba nie dotknąłem. Tu, teraz tu. Dobra, widzowie, kolejny level. I tu będziemy mieli, zaraz myślę, że checkpointa. No nie, nie chcę nic. Pośpiesz się tędy. Muszę się pośpieszyć. Dobra, widzowie, się pośpieszam oczywiście. <coughs> Pośpieszam się. Kolejny checkpoint. Dobra. Chciałem się pośpieszyć, ale oczywiście mi się nie udało. No co jest? Proszę mnie tu nie kłamać. Znowu z czegoś dotknąłem.
Dobra. Szybko. Teraz. Och, tak. Kuchnia jest trochę brudna. Dostać się do tamtych drzwi. Dobra, musimy się dostać do tamtych drzwi. Ale łatwe. W sumie nie aż takie łatwe to by widzowie. Jak mi się uda, to uda. Następny odcinek spróbuję zrobić fajniejszy. Ale jak mi się nie uda, to trudno. Ej, ale to jest ten sam, co widzieliśmy. Happy Meal. Kto jadł jak był mały Happy Meala? Chyba każdy jadł Happy Meala jak był mały. Pewnie dla każdego były zabawki. Ja chcę zabawkę, ja chcę zabawkę, taką chcę, numer 4, numer 2. Pewnie tak chociaż raz było. Pewnie chociaż raz ktoś jadł Happy Meala. Ale zostawcie suba i żeby mi się to udało. A dobra, musimy iść przez wenty. Teraz tędy. O nie, rury zepsute, mogą wybuchnąć, więc uciekamy, widzowie. Nie, tak nie wygląda lawa. W sumie. Frytki, zjem sobie. Niam, niam, niam. O nie, jestem zatruty. Wyżegałem się. Ale frytkami. Dobra, widzowie. Teraz tu, teraz na kasie skaczemy. Kasa, kto ma dużo kasy? Tralalalala. Ej, czy ja teraz tam, czy ja teraz tu musiałem spaść?
Jak to można, kurwa?
O nie, to jest ten zły naukowiec. Ten zły gnojek, uciekamy od niego. Żebyś nas nie złapał. Ha, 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 ha! Złapię cię! O nie, o nie, widzowie, widzowie, on nas złapie. Szybciej, szybciej! O nie, on, o nie, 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 nie. Nie, nie, nie. On się już przygotowuje, żeby nas złapać. On się już przygotowuje. On się już przygotowuje, no nie! Szybciej! Masz jeszcze 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I ostatnie moje słowo to jest 1.
Szybko! On już nas chce złapać. Ciągle idzie za nami. Już. Chwila! Musimy uciec. Dobra. Widzowie, czekaj. Ja już cię złapię. Nie, musimy uciekać. Nie, złapał nas.